Witam wszystkich!
To, że ja tu jesteś... Nie wiem.
Dzisiaj jest live X Bed Warsów. Witam wszystkich tutaj, tutaj. Pan Wiki jest na nagraniu, więc pozdrawiam, jak mnie ogląda. Eminer, przywitaj się z widzami.
Hello.
No dobra, elo, elo.
Hello. Siema widzowie.
I dzisiaj będziemy sobie grali Bed Warsy. Taki specjalny odcinek. I zostawcie łapkę w górę! Jeśli jesteście fajne ziomki, to musicie zostawić łapkę w górę. Co? No, jak widać tutaj już Eminer podekscytowany, że będzie na odcinku. Mm.
Hehe.
Dobra, szybko. Oni są czerwoni, to są nasi sąsiedzi.
Jak widzę.
To Emila, o, to Emila obuduj łóżko, ja ich podjadę.
<laughs> Ja. E, dobra.
Masz golda. Dwa.
Dobra, dzięki. I ty grasz na jakimś teksturpaku, czy tak po prostu sobie grasz?
Y, na sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery.
Tak, ale jaki teksturpak, jak się nazywa?
No mówię, sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery.
Okej.
Nie znam nazwy.
Bo ja nie dosłyszałam po prostu, bo jakiś zrąbany przez te elekcje walone.
Spadł do pustki. Kurde, nie, nie starczyło mi bloków, żeby się dobudować. Szysz, ale dro... ale...
Dobra.
Mhm.
Na razie mamy jakoś tak łóżko budowane, więc moim zdaniem wystarczy nam. Wait, wait.
Emila, to ty pójdź na Emę.
Wait. Yy, dobra, wróciłam.
Czerwoni idą na Emę. Się speedbridge'ują.
W ogóle subskrybujcie Matixa, Matiza, on jest git, więc...
I obserwujcie na Twitchu.
Tak? On pewnie wam poda albo linka, albo nazwę.
W opisie wam podam nazwę.
Jezu. W ogóle na moim kanale, widzowie, przepraszam, że się teraz promuję, ale na moim kanale będzie, będzie niedługo filmik, jak będzie przechodzona mapka od, od widzów, bo przygotowali dla mnie mapkę. Ale już na serio przygotowali dla mnie mapkę.
Nie od widz... Nie od widzów, tylko z minecraft mapy kropka p l po pierwsze. A po drugie...
Z Minecraft kropka p l od widzów.
A po drugie ile...
A co ty?
A po drugie ile ty masz widzów?
No trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, ale dla widzów.
Poczekaj, ja czerwonym most wysadzę. Do, do Emsów.
Widzisz, moi widzowie, kurde, są aktywni ciągle na YouTubie.
Dobra. Beczka Seminera. W ogóle komu ktoś się, komu się podoba ostatni film na moim kanale, jak przechodziliśmy mapkę Pętla czasu, czy podróż w czasie, w ogóle już nie pamiętam, czy select. Napiszcie, napiszcie, co to?
Tylko Emila, wiesz, że moi widzowie, wiesz, że moi widzowie cię pewnie nie oglądają.
Co to jest twoi widzowie? Trzy osoby? Kropex, ja i ty. Dobra, nieważne. Um, ja też mogę robić live'a. To, to jeżeli widzowie twoi chcą w ogóle jak
Tylko że ja robię na Twitchu.
jeżeli widzowie twoi chcą, jeżeli mnie znają, no to jak po prostu wpadną do mnie na kanał. Też polecam siebie oczywiście, ponieważ live'ów jest dużo na moim kanale.
To Emila, weź, Emila, weź mi dropnij te diaksy, które tam masz. Coś, coś wybuchło. A.
Oczywiście ja zginęłam, a oni rzucili pewnie w nas fireballa.
Ja, ale chamy.
Czy się... Nienawidzę takich ludzi. Nie, na kanał, w ogóle parodia ekipy wleci, widzowie, na mój kanał. Widzowie Matrixa, przepraszam, że się pomyliłem. Widzowie Matrix.
Mam dwanaście diaksów.
No weź idź, idź kup prota i łosoś. W ogóle my jesteśmy pro Bedwars, jakbyście nie wiedzieli.
Ale mamy drop teraz.
No, teraz będzie koks zrobiony. Dwa, ja się idę z nimi nawalić. Oni idą do nas, oni idą.
Idą?
Nie. Kurde, ale ja mam lagi. Ty, nie trapa.
Emila, ja se zaraz kupuję łuk, nie?
Mm.
Dobra, łuk. Jeszcze strzały.
Ej, możesz mnie nie nazywać po nazwisku, znaczy się po imieniu, a
Czy, a jak się, na, jak cię nazywasz?
się nie wiem, Eminem lub Jomek.
Idzie! Dobra, spadł! Ha!
He, nie lubię potworów totalnie.
Przez Eminę? No halo, przecież ja walnąłem tego fireballa. Ej, to nie było miłe.
Ale co?
No to, że ja walnąłem w niego fireballem i to przeze mnie spadł.
No bo wiesz, co jest na tym, na, na serwerze Bedwars, że po prostu kogoś się obije, a druga osoba go zrzuci albo, nie wiem, albo dobije, to jest zaliczane to, przez którą osobę pierw dostanie pierwszy raz. To właśnie ja to zobaczyłam.
Serio? Yeah. Ej, idą znowu, idą znowu.
No kidoski, no.
Jezu.
Ej, no, to oni kampią na diaksach, ja wiedziałam.
Kidosys. Czekaj, idą, idą, idą!
On się tepnął!
Jak to kampią?
Jak on się tepnął? Jak on się tepnął do mnie?
Ender per, Ender perła pewnie.
Nie, on się tepnął normalnie.
Ender perłą!
Nie, te lagi walone.
Dostał.
Się nie... No lagi mam takie pierdzielone na tym serwerze.
Dobra, zrzuciłem go.
Lew.
Spadł! Ha!
Kurde, ja mam lagi takie.
A ty, Emila... Ty, Emila, żyjesz, czy nie? Nie.
I ja wyszłam, bo mnie zabili, bo mam lagi. Straszne mam.
Aha. A ja tu jeszcze z nimi walczę. Strzały, Matix, strzały. Fireballik.
Ja myślę, że my tutaj nie będziemy grać, bo tu za mało osób będą sobie po prostu.
No.
Więc myślę, że tak, tak już jesteśmy na krótko na Kuksę. To w ogóle my nie promujemy Szymek, więc proszę się zamknąć, widzowie.
Ale o co ci teraz chodzi?
No i patrz! I zamknęli se... Nie, nie zamknęli. Jezu, myślałam, że już nie ci to wykryli. Ja czekam na ciebie na Coxcraft kropka net. Bo ja sprawdzę, sprawdzę sobie, kiedy mam Unbana. Na Hypixel. Za jedenaście dni, dwie godziny, trzydzieści dwie minuty i trzynaście sekund. Bo za ten alert bezpieczeństwa walony.
On jajkiem rzucił!
No bo ja tak się spytam.
Nie, no dobra, chłop ma cheaty!
A wiem,
Ewidentnie chłop mi zajebał po dwa serduszka z tego fast ataku. To jest niemożliwe.
no bo oni cheaty mają walone. Ja ciągle dochodzę do Kupska.
Ja jestem już na Coxcrafcie.
Nie wiem, ja sprawdzę. Give me password. Chyba ja już wchodzę do, do ten, do Minecraft. A Coxcraft. Dojdź, dojdź, dojdź mi tylko. O tak, doszło, doszło. Nie mam bana. Dobra, P in five, P in five, tak?
Już P in wice.
Czy P in Vita, no. Jeśli źle napiszę, to już tak jak pożałuję.
P P invite Eminer Z.
Ja teraz robię live'a u siebie.
Zaprosiłem cię, Eminer, do party.
Dobra. To dawaj luz. Luz, daj.
When impostor is Tobiaszyk.
Ja odpalam live'a już. Mati, ja odpalam live'a, znaczy się Mati, ja odpalam live'a.
Mów do, mów do mnie, jak chcesz.
Yy, ja do siebie, no mogę.
Ja ci dam coś teraz zwać na...
Różowi! Jesteśmy różowymi, Emila! Nie bądź awk.
Okej. No ja muszę live'a u siebie odpalić. Więc weź się zajmij resztą. Trzymaj, ja ci daję wszystko. Moja, ja szybko włączę live'a i już.
A ty gdzie robisz live? Bo ja robię na Twitchu.
Ja robię na...
Mhm.
Na mi Twitch, mnie Twitch, kurde, zablokował, nie wiem.
Serio? Dali ci bana? Ja. To co ty tam takiego...
Za, po prostu ja słowo napisałem debilej.
Co?
Nie live na serwerze Turbo Kotka, tylko Bed Wars z ma z ma Tiz trzy trzy osiem.
Matrix jeden trzy jeden trzy Matrix umarł.
Dobra, rozpoczynam transmisję na żywo.
Czekaj, bo...
Yy, widzowie, czy mnie słychać? Tak, yy, trwa tryb na YouTubie. Widzę, że tutaj po raz yy, pierwszy sobie mam takiego streama na Bedwarsach. A tak to gram dzisiaj z Matizem.
Emila, no please, nie bądź awk!
Yy, właśnie jestem u nas. Yy, nie wiem, ja mam takie lagi. Ja jestem nowym, jestem nowym ludzie, ale mam takie lagi totalnie.
Spadł, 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 spadł. Dostał, dostał potężnie! Ja go jeszcze w locie klepię. Chodź tu, kurde.
Matiz, przywitaj się.
Siema!
No mam nadzieję, że było go słychać bardzo dobrze, więc, yy, więc myślę, że też dacie, dacie, dacie like, mam nadzieję, że wpadniecie na ten live.
Czekaj. Czekaj, sprawdzę czat. Nie, nie ma nikogo na czacie. Matix narobił w gacie. Czekaj, ja biorę firebola i w nich jadę.
Ja oczywiście nie zmuszam nikogo nigdy do niczego. No, nigdy mi się nie zdarzało zmuszać do like, lajku, ani do, do, do różnych innych rzeczy, do subów lub lajków.
Mateusz. Jezu, ja zapomniałem, że ja nie robię live'a, tylko odcinek nagrywam.
Ale tak to... Okej, okej. Ale Mati, Mati też ma tutaj swój e, kanał na Twitchu. Ja już w sumie nie pamiętam, jak on się nazywał, ale e, jak Matis mi zaraz poda, to ja wam oczywiście podam nazwę właśnie e, jego kanału.
I na YouTubie. Szy!
Na Twitchu, dobrze mówię kanału, dobrze?
Ale co?
Dobrze, dobrze.
Mojego Twitcha raczej.
Kanał się mówi. No, kanał na Twitchu.
Dobra, pancerz.
No, kanał i, i ten kanał i streamy to jest to samo. Tutaj
Co nie?
tutaj, nie wiem, no przepraszam, zobaczycie mojego deda z lajku, ale już nieważne.
W ogóle jest jedno odtworzenie. Bardzo, bardzo dziękuję.
Trzy.
Ktoś był dwanaście sekund na live'ie. E, jeżeli no, no, wam się spodoba live, no to możecie łapkę, ja nikogo nie zmuszam.
Leżysz!
Wiecie, że ja kurde tutaj...
Drugi, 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 drugi.
Kurde, ale mnie, ale mnie zrzucił, ale akcja I Q totalna. Ja nie mogę.
Dobra, jak G G.
Chłopcu mnie zrzucił. E, Coś to jest... Yy...
Emila, wywalam ci dwa diaksy na most i ich podjeżdżam.
O, kurde. Przecież oni mnie zabijają. Z nie wiadomo skąd. On nie podjeżdża na łóżko!
To gdzie ty jest? Jak?
Gdzie on jest?
Jak?
On podjeżdża... Nie ma łóżka. Podjechał na łóżko. Zwiał się, dobra. Nie, nie rozumiem tych... Proszę, proszę. Jeżeli w ogóle ktoś chce z nami, nie wiem, trio, to, to może pisać, no bo...
Co?
Chyba.
Co?
What? What the hell? Ale widzieliście to, widzowie? Widzieliście to, widzowie? Jaka akcja tysiąc I Q?
Emila, weź mi zrzuć trochę wełny, please. Po co tam? Dobra.
Ale ja, ja zrobiłam właśnie fraga, człowieku.
Tak, a widzisz mnie? <clears throat> Utknąłem.
Gdzie ty jesteś? O kuźwa.
Zrzuć mi trochę wełny, please.
To ja idę do ciebie, dobra, trzymaj.
Dobra, dziki.
Ej, leży ci?
Nie można tutaj stawać. Zajebiście, zajebiście.
Chyba ostrość nam kupię. Sharpness. Nie, to cztery diamenty dopiero sharpness. Może pancerz?
Mm. Nie, biali, bia, Emila, biali do ciebie idą.
Nie no, pancerz mają jakiegoś chyba.
Udało mi się tego zrzucić.
Nie! Co za akcja zero I Q? Ja myślałam, że to...
O, jest! Udało mi się! Udało mi się tego glitcha zrobić, że skaczę po blokach, które właśnie znikają.
Jak ty to zrobiłeś, człowieku?
No jest taki glitch, nie? Że jak masz takie glocki, które znikają, to można szybko na niego wskoczyć i się tak zacząć pobudowywać mega szybko i mi się to udało przed chwilą. Jezus Maria, co się stało?
W ogóle, kto ogląda live'a, to pozdrawiam te osoby oglądające live'a. O, patrzcie, widz! Widz oczywiście bił na live'a.
Nie, jeb!
Ej, Mati, Mati, chcesz zagrać z widzem moim?
Nie.
<laughs> Dobra.
Dobra, widzowie, ja będę kończył ten odcinek.
To za dziesięć minut, to za dziesięć minut.
Nara, Bed Wars is end.